Ja witam Państwa serdecznie z hali przy ulicy Żeromskiego. Za chwilę na parkiet wybiegną drużyny Basketu Piła w białych strojach gospodarze oraz w niebieskich strojach drużyna Stali Ostrów. Jest to druga runda Pucharu Polski. Zwycięzca tej potyczki awansuje do najlepszej ósemki drużyn w kraju walczących o Puchar, Puchar Polski, Puchar PZKosz. Miejmy nadzieję, że zwycięsko z tej rywalizacji wyjdzie zespół Basketu Piła. A ja proszę wszystkich Państwa od początku, od samego początku spotkania o gorący doping dla naszych koszykarzy. Jeżeli Basket Piła zwycięży w drugiej rundzie Pucharu Polski, będzie to historyczny wyczyn dla naszego zespołu. Wygrany zespół w tej rywalizacji awansuje do najlepszej ósemki zespołu walczących o Puchar Polski. Pierwszą piłkę wygrywają Pilanie, Grzegorz Przewoźniak za 2 punkty. Szybka odpowiedź zespołu Stali Ostrów. Za 3 punkty trafia zawodnik z numerem 7 Marcin Kałowski. Przy piłce Łukasz Helis. Poddaje do Grzegorza Przewoźniaka. Przewoźniak do Pochylskiego. Tomasz Pochylski, próba za 3 punkty. Za 3 punkty trafia Tomasz Pochylski i mamy 5-3 dla Basketu Piła. Przy piłce rozgrywający Stali Ostrów, podaje do Dryjańskiego, Dryjański pod koszem nie trafia, zbiera Łukasz Helis. Kto zbierze piłkę? Jeszcze Przewoźniak uratował piłkę, podaje do Krzemińskiego, Łukasz Krzemiński, wejście pod kosz, zmylił obrońcę, Łukasz Krzemiński jednak nie trafia. Z pół dystansu Łukasz Krzemiński, piłka wraca w ręce zespołu Stali Ostrów. Przy piłce zawodnicy w granatowych strojach.
A dokładniej z trzynastką rozgrywający Mariusz Matczak. Podanie na skrzydło do zawodnika z numerem 10, to jest Marcin Dymała, ten nie trafia, zbiera Basket. Łukasz Helis. Łukasz Helis, niecelny rzut, zbierają goście. Trochę za szybko tą akcję skończył Łukasz Helis, moim zdaniem mógł sobie pozwolić na dłuższe rozegranie. Tymczasem pod kosz Marcin Dymała i 2 punkty. Za 2 punkty trafia Dymała. Szansa na akcję 2 plus 1. Na linii rzutu wolnych Dymała. Dodatkowy rzut wolny po celnej dwójce. Nieskutecznie zbiera Rudnik. Basket, długie podanie. Długie podanie do Helisa od Przewoźniaka. Łukasz Helis. Ponownie nieskuteczny skrzydłowy Basketu Piła i Dymała w kontrze na kosz Basketu Piła. Też nie trafia Dymała, zbiera Pochylski. Widzimy bardzo szybka gra prowadzona z obu stron. Będzie to kosztowało zmęczenie zawodników. Łukasz Helis, podanie do Mateusza Rudnika, tak zwany no-look pass. Zawodnik skrzydłowy z dziesiątką nie spoglądał w kierunku podawanej piłki, a ta wylądowała w aucie. Rozgrywający Mariusz Matczak cały czas przy piłce. Dymała, Stal Ostrów. Podanie do dziewiątki. Dziewiątka to jest Kamil Sierański, faulowany przez Łukasza Krzemińskiego. Przewinienie Łukasz Krzemiński, faulowany Sierański. Zza linii końcowej rozpoczynają zawodnicy z Ostrowa. Przy piłce Kałowski, siódemka. Cały czas Kałowski, 6 sekund do skończenia akcji, przechwyt Przewoźniak. Widzieliśmy po świetnym przechwycie Przewoźniaka, Krzemiński trafia za 2 punkty, jest 7-5, prowadzenie gospodarzy. Drużyna Stali Ostrów jest aktualnie wiceliderem drugiej ligi. Za 2 punkty trafia Kałowski. Rozgrywa Przewoźniak. Ładne wejście pod kosz Przewoźniaka, faulowany przez Matczaka. Była szansa na 2 plus 1 na linii rzutu wolnych. Zobaczymy kapitana Basketu Piła. Na linii rzutu wolnych kapitan Basketu Piła.
Co zrobi kapitan numer 12, Przewoźniak? Pierwszy rzut nieskuteczny w wykonaniu niskiego skrzydłowego Basketu Piła. Drugi rzut już skuteczny, jest 8-7. Przy piłce Matczak. Cały czas Matczak, tym razem faulowany przez Pochylskiego. Przewinienie Tomasz Pochylski, jak pokazuje trener Tomasz Konopacki. I zza linii bocznej rozpocznie Stal Ostrów. Matczak do Dryjańskiego. Dryjański w poprzednim sezonie grał w barwach Pleszewa. Zmienił barwy klubowe. Po nieudanym sezonie Pleszew nastawił się na awans w poprzednim sezonie. No niestety odpadł w turnieju o awans do pierwszej ligi z drużyną Sidenu Toruń, która to rywalizowała razem z Basketem w grupie A drugiej ligi w poprzednim sezonie. I za linii końcowej rozpoczyna Basket Piła. Wcześniej zblokowany Pochylski przez Matczaka, piłka wyszła w aut. Przewoźniak przy piłce, Krzemiński, wejście pod kosz. Łukasz Krzemiński za dwa punkty. Łukasz Krzemiński, 10-7, trzypunktowe prowadzenie gospodarzy. 6 minut do zakończenia pierwszej kwarty. Sierański numer 7. Podanie do Dryjańskiego, Dryjański kontra Rudnik, nic nie zrobił Dryjański, oddaje do Dymały, Dymała penetruje strefę podkoszową, oddaje na skrzydło do Matczaka, ten nie trafia za trzy punkty, zbiera Przewoźniak i kontra Basketu Piła. Podanie od Przewoźniaka do Pochylskiego. Pochylski próbuje za trzy punkty, nieskutecznie Tomasz Pochylski, ale wybija piłkę. Wybija piłkę któremuś z zawodników Stali Ostrów. Domaga się Tomek jeszcze przewinienia. Jednak arbiter jest na jego uwagi nieczuły. Piłka wraca w ręce gości. Na 5 minut i 54 sekundy do zakończenia pierwszej kwarty. 10-7 prowadzenie zespołu Basket Piła. Przy piłce Dymała, numer 10. Dryjański kontra Rudnik, wygrywa ten pojedynek Dryjański. Jakub Dryjański. Pierwszą umowę z ostrowskim klubem podpisał do 18 listopada, później przedłużył ją do 4 grudnia. Od razu jednak nie był zdecydowany na grę w Ostrowie Dryjański. Rzut z półdystansu Krzemińskiego nieskuteczny.
Kontra Ostrowa. Ostrów nie trafia. Dokładnie Sierański nie trafia za 3 punkty. Jednopunktowe prowadzenie Basketu Piła. Pochylski. Wejście pod kosz Tomasz Pochylski już był pod samym koszem. Oddaje do Krzemińskiego na dystans. Łukasz Krzemiński nie trafia. Zbiera Basket Piła. Dokładnie Łukasz Krzemiński. Podanie od Krzemińskiego do Rudnika. Przecina Dryjański i za linii końcowej rozpocznie Basket Piła. Krzemiński przy piłce. Łukasz Krzemiński. Przewoźniak. Przewoźniak za 3 punkty. Skuteczny Grzegorz Przewoźniak. Skuteczny kapitan Basketu Piła. 13-9 prowadzenie w pierwszej kwarcie gospodarzy. Dryjański kontra Rudnik. Dymała kontra Przewoźniak. Dymała, wydawało mi się błąd kroków, jednak sędzia nie zauważył i 2 punkty zaliczone rzucającemu obrońcy zespołu Stali Ostrów. Przewoźniak. Przewoźniak gubi piłkę, na szczęście wyłuskuje ją Rudnik, oddaje do Pochylskiego. Pochylski wejście pod kosz, oddanie na outside do Helisa. Helis za 3 punkty nie trafia, kto zbierze, zbiera Dryjański. Kontrę wyprowadzają zawodnicy Stali Ostrów. Świetnym blokiem popisał się Łukasz Helis. Piękny blok do tablicy Łukasza Helisa, to może zdeprymować naszych przeciwników. Tutaj nieporozumienie między Helisem a Pochylskim. Piłka wychodzi w aut, zmiany w obydwu zespołach. Trener zespołu Stali Ostrów Mikołaj Czaja podwyższa skład. Na parkiet wchodzi Olejnik oraz Szawarski. Szawarski to jest były reprezentant Polski. Za 2 punkty trafia Sierański, jest remis 13-13. Piłkę wyprowadza Tomasz Pochylski. No jak na razie Basket Piła nawiązuje walkę z drużyną Stali Ostrów. Tutaj przewinienie w ataku odgwizdane Łukaszowi Helisowi. Dokładnie Wojciech Szawarski wiedział, jak się ustawić na faul ofensywny i faul został odgwizdany zawodnikowi Basketu Piła. Zmiana w drużynie Basketu. Parkiet opuszcza Kajut, parkiet opuszcza Pochylski, w jego miejsce Rafał Kajut. Rafał Kajut numer 9, teraz będzie bronił zawodnika z 13, czyli Matczaka. Olejnik, Łukasz Olejnik, dawniej zawodnik pierwszoligowego Zastalu. Mamy tutaj kilku zawodników z przeszłością W lidze, w Ekstraklasie, w pierwszej lidze. Spróbuję Państwu troszeczkę tutaj historię tego zespołu przybliżyć, jak będzie tylko chwila przerwy. Tymczasem zmiana w drużynie Basketu Piła, parkiet opuszcza Krzemiński, a na boisko wchodzi Urbaś. Boisko opuszcza Łukasz Krzemiński, a na parkiet po raz pierwszy dzisiaj również przywitajmy oklaskami wchodzi Arkadiusz Urbaś. 3 minuty do zakończenia pierwszej kwarty meczu. Trzypunktowe prowadzenie zespołu przyjezdnego, zespołu z Ostrowa Wielkopolskiego w granatowych strojach. Dokładnie 16-13. Sierański za dwa nie trafia. Piłka wyskoczyła z komina, na szczęście dla gospodarzy. I rozgrywa Grzegorz Przewoźniak. Słyszymy gorący doping kibiców Basketu Piła. Świetne podanie Arka Urbasia do Mateusza Rudnika. Ten spod samej tablicy nie trafił za dwa. Chciał to skończyć efektownie z góry. Niestety piłka nie znalazła drogi do kosza. I zamiast dwóch punktów dla Basketu jest kontra dla zespołu Stali Ostrów z półdystansu Olejnik. Drugi rzut, drugi celny.
Za dwa punkty trafia Łukasz Olejnik, numer 8.
Stuprocentowa skuteczność Olejnika w tym spotkaniu. Grzegorz Przewoźniak, wydawało mi się, że pójdzie do samego końca. Jednak oddaje do Łukasza Helisa. Łukasz Helis. Jeszcze wydawało się, że był faulowany nawet na trybunach jęk zawodu. Faul, kilku kibiców krzyknęło.
Za dwa punkty trafia Łukasz Helis.
Jednak sędzia nie odgwizdał przewinienia i jest 15-18 dla gości. Szawarski. Szawarski, wejście pod kosz, zderzył się z Rudnikiem, nie trafił. Obustronne przewinienie odgwizduje sędzia Kajutowi oraz Matczakowi. Dokładnie nie zauważyłem, ale wydaje mi się, że tam po prostu była jakaś przepychanka między tymi zawodnikami. Sędzia odgwizdał przewinienie, zmiana w drużynie Basketu, parkiet opuszcza Rudnik, a na boisko wchodzi Zając.
Zmiana, kolejna zmiana w drużynie gospodarzy, boisko opuszcza Rudnik, a na parkiecie przywitajmy Marcina Zająca.
Przewoźniak przy piłce. Cały czas Przewoźniak. No tam z kłopotami Grzegorz Przewoźniak dał się nabić Sierańskiemu Marcin Zając.
Zmiana w drużynie gości, boisko opuszcza obolały Matczak, na parkiet powraca Marcin Dybała, numer 10.
Widzieliśmy troszeczkę obolały, schodził z parkietu Matczak. Miejmy nadzieję, że nic się nie stało zawodnikowi drużyny przyjezdnej. Z linii końcowej rozpoczynają goście. Trzypunktowe prowadzenie Stali Ostrów. Przy piłce cały czas za dwa punkty Olejnik. Rzut dwupunktowy Łukasz Olejnik.
Za dwa punkty Łukasz Olejnik.
Arkadiusz Urbaś jakby boi się penetrować strefę podkoszową, oddał piłkę do Helisa, ten faulowany przy rzucie. Będzie rzucał dwa rzuty wolne, nasz silny skrzydłowy.
Na linii rzutów wolnych Łukasz Helis. Na linii rzutów wolnych Jakub Dryjański.
Na 57 sekund do zakończenia pierwszej kwarty rzuty wolne będzie wykonywał Jakub Dryjański. Pierwszy niecelny. Drugi rzut celny, jest 21-15. Prowadzenie w pierwszej kwarcie Stali Ostrów. Dają się nabierać nasi koszykarze na szkolne zagrania rutynowanych kolegów ze Stali Ostrów. Tutaj Wojciech Szawarski łatwo wymusił przewinienie w ataku Rafała Kajuta. Piłka wraca w ręce gości. Cały czas przy piłce Stal Ostrów. Dryjański kontra Helis. Pojedynek ponownie wygrany przez Łukasza Dryjańskiego. 29 sekund do zakończenia pierwszej kwarty przy piłce Łukasz Helis. Przewinienie Jakub Dryjański.
Przewinienie Jakub Dryjański. Jest to trzecie przewinienie tego zawodnika w spotkaniu. Na linii rzutów wolnych Łukasz Helis.
Rzuty wolne wykonuje Łukasz Helis, dzisiaj z bardzo słabą skutecznością. Czwarty rzut wolny Helisa niecelny. Na szczęście zebrał piłkę Marcin Zając i Basket ma szansę na ponowienie akcji, zakończenie tej kwarty celnymi punktami. Jest 15-23. Ośmiopunktowe prowadzenie zespołu. Świetna zbiórka Arkadiusza Urbasia, faulowany Arek Urbaś pod koszem będzie wykonywał dwa rzuty wolne.
13 sekund do zakończenia pierwszej kwarty. Dwa rzuty wolne, Arek Urbaś. 16 do 23, 13 sekund do zakończenia pierwszej kwarty. Druga runda Pucharu Polski. Basket Piła w białych strojach podejmuje na swoim parkiecie zespół Stali Ostrów. Pretendenta do awansu do pierwszej ligi. Zespół wicelidera drugoligowych rozgrywek. Kończy się pierwsza kwarta wynikiem 17 do 26 dla przyjezdnych.
I rozpoczynamy drugą kwartę spotkania. Basket Piła kontra Stal Ostrów, druga runda Pucharu Polski. Stal Ostrów w granatowych strojach, Basket Piła tradycyjnie w strojach białych. Za dwa punkty trafia Mateusz Dębski.
W budżecie klubowym. Dziękujemy. Jak pan ma na imię? Kazimierz. Kazimierz. Brawo dla Kazimierza, najstarszy uczestnik konkursu.
No bardzo blisko był. Jako ostatni przyniósł piłeczkę, ale był najbliżej. Jak masz na imię? Mateusz. Mateusz niestety się nie udało, ale chodź, nagroda pocieszenia, byłeś tak blisko. Ja już patrzę, czy Michał trafi. Jest 175 zł! Brawo dla Michała! Michał Dąbrowski. Dziękujemy uczestnikom wszystkim konkursu.